15 oznak, iż jesteś uzależniony od Minecrafta. 1. Uderzasz w ziemię ręką, myśląc, iż wypadnie klocek dirtu. 2. Kiedy nie zdążasz na autobus szkolny, przyczepiasz marchewkę na wędkę i zakładasz siodło na świnię i myślisz, że jak usiądziesz na świnię i pokażesz jej marchewkę przed oczami, to ona będzie biec, gdzie tylko będziesz chciał. 3. Wierzysz, iż ziemia nie ma jądra, a jedynie bedrock, a poza nim jest koniec mapy. 4. Kiedy mama woła cię na obiad, a nie jesteś głodny, mówisz jej, że masz pełny pasek głodu. 5. Kiedy jesteś w szkole, a nie masz linijki lub ołówka, korzystasz z Too Many Items. 6. Robisz w domu nieskończone źródełko wody. 7. Budujesz koło domu mob grinder. 8. Zamiast kanapek do szkoły zabierasz pork chopy i raw beefy. 9. Kiedy na religii nauczycielka cię prosi o wyjaśnienie, kim jest Bóg i diabeł, mówisz jej, iż tak naprawdę nie istnieją, ponieważ istnieje tylko nether. 10. Kiedy chcesz sobie posłuchać muzyki, wychodzisz w nocy z domu i szukasz creepera i szkieleta, aby zdobyć płytę winylową. 11. Kiedy jedziesz na wycieczkę szkolną i nauczycielka prosi, by zabrać jakąś mapę określonego miasta, mówisz jej, że tobie to niepotrzebne, bo masz przecież Rei's Minimap. 12. Kiedy nauczycielka od polskiego każe ci napisać pracę domową, a w domu nie masz papieru i idziesz nad rzekę i zbierasz trzcinę, po czym przerabiasz ją na kartki. 13. Kiedy siadasz do biurka, stajesz na siedzeniu i wciskasz shifta. 14. Masz w pokoju crafting boxa. 15. Idziesz do biblioteki w nadziei, iż będą mieli zenchantowane książki.